W tym roku wartość polskiego eksportu po raz pierwszy w historii przekroczy 100 miliardów dolarów.
W większości to jest Unia Europejska. Okazało się, że wbrew różnego rodzaju obawom potrafiliśmy się tam znaleźć, potrafiliśmy znaleźć swoje nisze rynkowe, w których się uplasowaliśmy.
96% aut osobowych i dostawczych produkowanych w Polsce jest wysyłana za granicę. To zapewnia 40% eksportowych wpływów krajowych firm motoryzacyjnych. Pozostałe 60% to zasługa wytwórców części i silników. Zanosi się, że Polska będzie europejskim liderem w produkcji telewizorów. Dziś już powstaje u nas co trzeci taki wyrób produkowany na starym kontynencie, a inwestycje zagraniczne, które udaje się do nas przyciągnąć, spowodują, że staniemy się prawdziwym zagłębiem w wytwarzaniu płaskich ekranów telewizyjnych. Do 2010 roku nasz udział w tym segmencie unijnego rynku ma wzrosnąć z obecnych 12% do 77%. Miejsce lidera pod względem wartości eksportu stracili producenci mięs i wędlin. Dużych wysiłków dokonuje branża mleczarska.
Dzisiaj dla nas numer jeden to jest utrzymanie czy podtrzymanie eksportu na rynkach dla nas takich tradycyjnych, chociażby mówię tu o krajach w starej piętnastki, czyli tego eksportu wewnętrznego, ale również eksportu na Federację Rosyjską, Ukrainę, również kraje azjatyckie, również Amerykę Północną, Południową.
Branża musi w dalszym ciągu bardzo ostro pracować nad poprawą efektywności, nad cięciem kosztów.
A jeżeli chodzi o nasz przemysł spożywczy, dobrze radzą sobie producenci różnych słodkości. Oto jeden z nich.
My jesteśmy na wielu rynkach. W tej chwili 50% naszego eksportu kierujemy do krajów europejskich w sensie Unii Europejskiej. Pozostałe kierujemy do krajów takich jak Stany Zjednoczone, Rosja czy kraje basenu Morza Śródziemnego.
W promocji polskich towarów spożywczych za granicą przyczyniają się nasi rodacy udający się tam w celach zarobkowych.
Wiele produktów na corner shops po prostu jest osiągalnych, ale to nie tylko dla Polaków, bo coraz więcej obcokrajowców sięga po te słodycze, do których do tej pory nie miało dostępu.
Niektóre nasze wyroby należą do wręcz elitarnych, uzyskują bardzo wysoką cenę i pomimo tego są jeszcze częściej kupowane. Tak jest na przykład w Stanach Zjednoczonych z naszą wódką Chopin.
Ta marka stworzyła nową kategorię alkoholu obecną na tym rynku, kategorię super premium. I na tym rynku udało nam się zwiększyć sprzedaż w ciągu niecałych 10 lat mniej więcej 30-krotnie. Zaczynaliśmy od poziomu 2,6 Tysiąca skrzynek 9-litrowych alkoholu. Obecnie sprzedajemy, i to głównie sprzedajemy tą samą markę, markę Chopin, w ilościach około 80 tysięcy skrzynek 9-litrowych alkoholu. Potrafiliśmy udowodnić, że z polskim produktem potrafimy wejść na ten rynek na najwyższą półkę cenową. I myślę, że jest to droga również dla innych producentów i eksporterów, żeby próbować umieszczać produkty nie tylko dlatego, że są tanie, po prostu dlatego, że są bardzo dobre.
Świetne wyniki eksportowe odnotowują producenci wyrobów ceramicznych oraz mebli.
W roku 2005 odnotowaliśmy 20% udział eksportu w ogólnej sprzedaży. Obecnie w 2006 doszliśmy do poziomu 40%. W związku z tym myślę, że jak najbardziej podbijamy świat. Eksportujemy do 28 krajów i budujemy salony.
Dobry design, wielofunkcyjność produktu, oczywiście nowe rozwiązania technologiczne na skalę światową. To wszystko powoduje, że ten produkt jest bardzo dobrze odbierany i bardzo dobrze sprzedawany.
Polska poszczycić się też może produktami, które są owocem myśli naszych naukowców. Najlepszy przykład pochodzi z dziedziny farmacji. Polska insulina w różnych krajach świata sprzedawana jest i będzie też niebawem produkowana.
W tym roku nasz udział w tych 100 miliardach będzie może procentowo nie tak istotny, ale w wielkościach bezwzględnych na poziomie 35 milionów dolarów, na co przede wszystkim złoży się eksport do Rosji, na rynki Europy Wschodniej, pozostałe rynki, do Azji i Afryki Północnej. My te działania eksportowe, żeby w następnych latach ten eksport podwoić i potroić, bo takie są możliwości, wzmacniamy działaniami inwestycyjnymi poprzez budowę fabryki form gotowych insuliny w Rosji i fabryki form gotowych insuliny w Chinach oraz poprzez budowę fabryki produkcji substancji insuliny w Indiach.
Już niedługo więcej powodów do zadowolenia będą mieć inni nasi naukowcy i przedsiębiorcy z nimi współpracujący. Środki unijne przyznane nam w latach 2007-2013 w ramach zgłaszanych programów innowacyjnych będą udzielane według nowych mechanizmów.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem, które zostało zaproponowane w tej perspektywie finansowej, jest finansowanie nauki polskiej, które będzie się odbywać w dwóch płaszczyznach. Z jednej strony nauka sama może się ubiegać o dofinansowanie swojej infrastruktury badawczo-rozwojowej, a z drugiej strony jest specjalny projekt, specjalny program, który będzie mówił o dofinansowaniu przedsiębiorców, tych, którzy będą chcieli korzystać z rozwiązań wypracowanych przez polską naukę. Na to wszystko można uzyskać duże pieniądze.
Gdyby nie mocna złotówka, nasi eksporterzy mieliby jeszcze większe zyski.
Ale mimo iż złoty jest tak silny, dalej mamy pozytywną dynamikę w eksporcie.
Ale mogłaby ona być jeszcze wyższa, gdyby poprawiło się tak zwane otoczenie biznesu w Polsce.
Te różne zawiłości, te przepisy skomplikowane, te kwestie rozliczeń z fiskusem, to spędza sen z oczu i z powiek z tym, którzy powinni odpowiadać za to, jak skutecznie konkurować na rynkach międzynarodowych.
Wyprostowana też powinna być, zdaniem przedsiębiorców, zbyt kręta obecnie droga prowadząca ich po środki unijne.
Zbyt dużo jest papierów, zbyt wiele razy przedsiębiorca musi wykazywać, że nie ukradł pieniędzy, zanim jeszcze te pieniądze dostał. Więc wydaje mi się, że ta praca, którą Ministerstwo Rozwoju Regionalnego podjęło, żeby uprościć procedury, sposoby rozliczania projektów, jest krokiem w właściwym kierunku. Bardzo dużo już zrobiono, ale jeszcze bardzo wiele trzeba zmienić.